W Bielawie majówka ruszyła dzień wcześniej, czyli już trzydziestego kwietnia. Mieszkańcy oraz turyści, którzy odwiedzili miasto, nie mogli się nudzić. Specjalnie na tę okazję Bielawa przygotowała wiele atrakcji. Była możliwość wejścia na wieżę kościoła, zabawy w Szkole Leśnej i Centrum Poszanowania Energii. Nie zabrakło pomysłów na rekreację na trasie kajakowej i trakcie linowym w Parku Miejskim.
Podczas pierwszej ekomajówki w Bielawie trzydziestego kwietnia udostępniliśmy dla Państwa Centrum Informacji Turystycznej z wieżą widokową, Szkołę Leśną oraz Interaktywne Centrum Poszanowania Energii. Wszystkie te atrakcje cieszyły się dużym powodzeniem. Podczas weekendu majowego w Bielawie wieżę widokową odwiedziło ponad trzysta osób.
Sporo atrakcji czekało również w Parku Miejskim, gdzie rozpoczęto sezon wysokiego traktu linowego oraz trasy kajakowej.
Park już żyje swoim własnym życiem, mamy wiosnę, dużo osób lubi spędzać czas na świeżym powietrzu, także przy okazji można skorzystać z wysokiego traktu linowego, z małych parków linowych i z kajaków, rowerków wodnych, które są dostępne właśnie w tym miejscu.
Szczególnie trakt linowy był oblegany przez dzieci i młodzież, które całą zimę czekały na to, by ponownie wspiąć się na wysokie drzewa. W Bielawskim Parku można to zrobić bezpiecznie, legalnie i zupełnie za darmo.
To jest atrakcja, o którą e, mieszkańcy Bielawy, turyści pytają bardzo często. To jest bardzo, e, bardzo, bardzo lubiane miejsce, miejsce, gdzie naprawdę przez wiele godzin można poświęcić się zabawie. Te atrakcje są za darmo. E, Są pewne ograniczenia e, z- o- związane z użytkowaniem wysokiego traktu linowego, związane ze wzrostem, e, ale, ale instruktorzy starają się dopasować tak naprawdę e, możliwość korzystania z tych atrakcji pod każdego klienta.
Dużym zainteresowaniem cieszyła się zabawa w obiektach edukacji ekologicznej. Najmłodsi ciekawie i aktywnie spędzali tam czas na obserwowaniu przyrody. Atrakcje czekały na nich w ogrodach dydaktycznych oraz na placu zabaw. Sporą ciekawostką było zwiedzanie zabytkowych pomp wodnych w interaktywnym Centrum Poszanowania Energii. Jednym słowem pomysł na ekomajówkę należy zaliczyć do trafionych. Ci, którzy nie skorzystali teraz, będą mieli okazję zrobić to za dwa tygodnie.
W dniach od czternastego do piętnastego maja ponownie zapraszamy Państwa do odwiedzania obiektów Szkoły Leśnej, Interaktywnego Centrum Poszanowania Energii oraz wieży widokowej Kościoła w Bielawie. Będą one udostępnione w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich. Wstęp oczywiście darmowy, serdecznie wszystkich zapraszamy.